Modelinka Alinka i dzisiaj zapraszam Was na wymiankę. Okej, najpierw zasady. Zasady są banalne, bo ja nagrywam filmik, Wy nagrywacie, jeśli komuś się mój spodoba, to piszecie w komentarzu, że chciałabym się z tobą wymienić, nagrywacie filmik, ja się zgadzam, albo Wam powiem w filmiku, albo no w komentarzu, ale raczej w komentarzu, więc śledźcie moje komentarze pod tym filmem. I oczywiście musicie no nagrać, jak już nagracie, ja zobaczę, no to stwierdzę właśnie, że tak, powiem Wam albo napiszę i wtedy po prostu Wy wysyłacie jako pierwsi paczkę. Jak paczka do mnie dojdzie, to wtedy ja wysyłam Wam moją paczkę. Okej, moje rzeczy takie, które bym chciała od Was dostać, jest ich mało. Są oczywiście polewy. Mam tylko jedną polewę od Koi Modelina, ale chciałabym ich mieć więcej, więc proszę, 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 róbcie polewy i dawajcie, jeśli tylko możecie. Mikrokulki, byle jakie, jak najwięcej, jeśli się tylko da, i tego też. I no wiem, nie wiem, czy to jest to realne marzenie, ale pewnie tak. I jedno, chociaż jedno narzędzie kulkowe. Proszę Was, błagam! Dobra, przejdziemy dalej. Jest to taki nożyk biały. I teraz tej modeliny jest naprawdę dużo. Jest to Komaplast. Jest to cała jest Komaplast. Jest to ciemnozielona. Ciemnozielona. Dalej mamy taką, przepraszam Was, cielista. O tak. Proszę Was bardzo, nie wściekajcie się za te moje głupoty, ale ja po prostu jestem taka, że ja się tak mega denerwuję, jak to nakręcam, bo chcę, żeby było jak najlepiej. Okej, przechodzimy dalej. Brązowa, biała, oczywiście, więc słuchajcie, możecie tutaj zobaczyć, że one są w dwóch woreczkach. Po prostu do jednego mi się nie zmieściły. Fioletowa, tak, to jest fioletowa, może źle widać. To jest granatowa, pomarańczka, czerwona, czarna i żółta. To jest cała Komaplast, bo jest jej naprawdę dużo. Teraz przejdziemy sobie do Fimo. Fimo jest troszeczkę mniej, no ale i teraz jest koniec i teraz są wakacje, a ja przez wakacje nie lepiej, więc mam już mało. Tutaj mamy 6 tych takich, o, to jest efekt jakiś taki z takimi, o, jest bardzo fajny. Czarny, znowu czarny, pomarańczowy, numerków nie mówię, bo nie pamiętam. Nie zapisałem sobie. Granatowy, <clears throat> żółty, taki szary, jasny. Ja to nazywam ciasteczkowym kolorem. I są to chyba już wszystkie kolory właśnie od Fimo i w ogóle z modeliny. To już jest cała końcówka, to już jest koniec modeliny. I teraz przejdziemy sobie do patyczków Fimo i takich rzeczy. Tu są takie patyczki małe, o niby marakuja, coś tego typu. Możecie sobie zobaczyć.
O. Dalej mamy oczka, ruchome oczka i tego jest bardzo dużo, to są te pieski takie. Ok, następnie przejdziemy do zapachów. Z tymi zapachami jest dziwna historia, ponieważ wiem, że wy znacie takie normalne zapachy ze sklepiku dla Was, czy z Let's Play with Eva, albo z Kreatywnego Straganu, ale te są inne. Na przykład tutaj mamy rum i tutaj mamy takie, o, taką zatyczkę. Tę zatyczkę pociągamy i kap, kap, kap i tak już mamy koniec. Tu jest o smaku, zapachu rumu, tutaj pomarańczy, cytryny. Ja nie wiem, co to w ogóle jest. Bitter mandel, może ktoś wie, może mi napisać. I wanilii. To z zapaszków jest na tyle. Teraz przejdziemy do foremek. Foremki daję dwie. Jest to foremka lodzika ze sklepiku dla Was. I foremka takiego ciasteczkowego potworka. Pani oczywiście też ze sklepiku dla Was. Wiem, że na pierwsze miejsce już dawałam w moim konkursie właśnie jeden wyrób mojej takiej koleżanki, a teraz dam dwa. Jest to taki hot dog i ciasteczko. Ok, teraz przejdziemy do tych wszystkich, albo nie, teraz damy ziele angielskie do teksturowania i teraz do tych wszystkich metalowych rzeczy. Mamy tutaj baranki, jest ich dosyć dużo. Baza do pierścionka taka, baza do pierścionka taka i baza do pierścionka plastikowa niebieska. Tutaj jest dużo tych haczyków takich długich. Igiełka ja używam. Tutaj mamy bazę broszki. To są bigle ciemne, takie złotawe. Stare złoto. Tu nie wiem w ogóle, co to jest, jakieś takie wkówki czy coś. Znowu ciemne złoto. Dalej mamy takie duże kółeczka srebrne, małe kółeczka czarne, antyczne brąz. Tutaj mamy bigle antyczny brąz. Zwykłe złote też bigle, jest ich dużo, w sumie wszystkiego jest dużo. Małe, właśnie najmniejsze jakie znalazłam, są to kółeczka też montażowe, wszystkie kółeczka są montażowe. Te srebrne i takie małe wkóweczki srebrne. Okej, z wymianki to byłoby na tyle. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę, jeśli komuś się podobało, no to oczywiście wymieniajcie się ze mną. Mogę tylko szybko zdradzić sekret, że dałam całe opakowanie modeliny Coma Plast. No i chciałabym bardzo, żeby ktoś się ze mną wymienił, a najbardziej to liczę na to, że wymieni się ze mną Klaudia K. Klaudia K. już mi to proponowała, jeśli Klaudia K. jeszcze chcesz, no to możemy się wymienić. Okej, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentarze i subskrybujcie kanał Koi Modelina. Cześć! Pa!